A więc chciałbyś poznać prawdę, dlaczego gram na makro? Po co w ogóle? Chcesz znać odpowiedź na to pytanie nurtujące ludzkość od kilku tygodni? A więc odpowiedź jest bardzo prosta. Nie gram na makro! Ogólnie tutaj macie bardzo dużo screenshotów, gdzie ktoś mnie wyzywał, że mam albo haksy, albo makro. Oczywiście to jest wszystko nieprawda. Na dowód tego będę robił poradniki, jak robić różne metody klikania, typu jitter click czy też butterfly click. Będę mógł też spróbować poradnik z drag clickiem, jednak na mojej myszce on nie działa, więc nie wiem, czy byście taki chcieli. Dajcie znać w komentarzu i ogólnie mogę wam pokazać, że nie mam żadnego makro. A więc tutaj jest oprogramowanie od mojej myszki, czyli Logitech G pięćset dwa Hero i jak możecie zobaczyć, wchodzę w przypisania w makro i nie mam żadnego makro. Mam tutaj tylko tutaj oraz tutaj zbindowane klikanie podstawowe i muszę to zsynchronizować tak, żeby najpierw kliknąć na przykład tym przyciskiem, a dopiero później tym i wtedy zalicza się to jako dwuklik i są z tego dwa C P S-y. Jeżeli kliknę naraz tym i tym, no to zalicza się jako jeden C P S. I ogólnie tutaj też nie mam nic, tutaj też nic, nic nie ma. I ogólnie też tutaj widzicie gierkę na Bedwarsach, jak sobie pykam. I ogólnie jeżeli jeszcze będą jakieś niedowiarki, że gram na makro czy coś takiego, no to beka z was. Ogólnie ten, tym filmem raz na zawsze chcę zapewnić was, że nie mam makra, że, że nic takiego nie używam. I ogólnie tutaj macie gierkę A S M R razem z Handycamem, gdzie mam nadzieję, że ludzie przestaną pisać, że mam makro, że mam haksy, że mam coś takiego, bo to jest naprawdę już żałosne. No i też kilka razy bana dostałem za niby cheaty. Jednak tych cheatów nie mam i dostałem szybko unbana. Za pierwszym razem czekałem dwa tygodnie, ale za drugim jeszcze od razu dostałem unbana. No i co? No i zapraszam was do oglądania tego A S M R. Zostawcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem i w przyszłym tygodniu oczekujcie zaczęcia serii poradników na temat metod klikania, typu właśnie jitter click czy też butterfly i ogólnie takie inne poradniki będę też nagrywał, więc czekajcie, zostawcie tą łapkę w górę, no i wiecie, o co chodzi. I ogólnie chciałbym wam życzyć wesołych świąt, bo nie wiem, kiedy to wrzucę, ale no, tak zawczasu życzę wam wesołych świąt, spędźcie je z rodziną, nie przed komputerem. No i co, no i już się przedłużam i zapraszam was do obejrzenia tego A S M R.